Ale, ale moi drodzy, tung, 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 Sahur nas uwięził! Niestety, jest z nami oczywiście Olo i Leon! Siemano, chłopaki!
Siema!
Cześć!
Ja nie wiem, ja nie chcę być dłużej tutaj w tym jakimś drewnianym więzieniu, bo powiem wam tak, ja bym stąd uciekał jak najszybciej.
Ja stąd nie uciekam.
No co wy gadacie?
No nie!
No bo ten Tung Tung Sahur, on jest naprawdę straszny. Ja się troszeczkę boję uciekać przed nim.
Ale popatrzcie na niego, ja wiem, że on ma baseball, ale on jest cały z drewna, przecież na luzie damy radę, chodźcie chłopaki, tędy.
Faktycznie! Wystarczy, że skołujemy zapalniczkę, go podpalimy, mamy ognisko.
O! Olek, to jest genialne! Wystarczy zapalara, normalnie go podpalimy i zginie. Patrz jaki ziomeczek, <laughs> ma policyjny kapelusz.
Beznadziejny pomysł, wy się w ogóle nie znacie, przecież my naprawdę nie damy rady stąd uciec.
Powiem wam tak, on dopiero tutaj przyszedł do tego Robloxa, więc y, my jesteśmy większymi weteranami. Ej, gdzie jest Olek?
No ja zacząłem już uciekać, bo ja się go trochę cykam.
On już uciekł!
<laughs> A, co to?
O, to jakaś plama, no i co?
Kurczaki. Ty...
Niby tylko kozaczyłem, ale ja na serio się go boję.
Dobra, chodźcie, chodźcie. O kurde, to się zapada! Zapada szybko, szybko, szybko! Dobra, co to jest? Tu można kupić samochód!
Ej, jak? Raz, dwa, trzy, cztery, o, ej, kup mi samochód!
Ej, tu można... Patrz, tu można kupić samochód.
A za ile? A za ile? Fuj, tanio!
O, no i ile?
sto dziewięćdziesiąt.
<laughs> Tanio!
<laughs> A widzę, że...
Aaaa! Nie potrzebujemy żadnych rzeczy, żeby uciec, moim zdaniem. Co to jest? Poć... O kurde.
Gdzie wy jesteście?
Pociągnij.
Ja nie chcę sam uciekać.
O kurde! Dawaj, ty poczekaj na nas!
Ej, ale... Ale to jest bez sensu, bo tu nie ma żadnych fajnych itemów, żeby można było zrzucać Olka.
Hop. O kurde, ej, zobacz to.
<gasps> Możesz kupić Bombardiro Krokodilo!
Dino Krokodilo! <laughs> Bomba, ile kosztuje Bombardiro? trzysta czterdzieści kosztuje Bombardiro Krokodilo.
Ile?
No. O, idziemy.
Nie no, to jest przesada już ewidentnie.
Dam, dam, dam.
O nie!
Tung, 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 sahur!
Nie, tam nie skacz, nie skacz, nie skacz, nie skacz tam!
Dobra, o kurde!
No i skoczył z tego klunga.
O, on tu jest!
No mówiłem, żeby tu nie skakiwać!
Uwaga! Błagam,
On na mnie biegnie!
To był najgorszy pomysł.
błagam!
On mnie goni, on mnie goni, on mnie
Jaki on szybki!
Błagam!
goni!
Błagam!
Palion, on mnie goni, proszę, no zrób coś!
Proszę, proszę, proszę. Nie! Spadnę, spadł! Spadł mnie!
On mnie goni! On u mnie nie spadł!
Ej! Jak on tu wlazł?
Ginę, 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 ginę!
Ała! No nie, zabił mnie!
U mnie spadł, ja jestem bezpieczny. No Olek, ja jestem bezpieczny, jestem bezpieczny.
A ja ginę.
Proszę, proszę, jest! Już nie goni.
Co to jest? Nie, nie chcę.
O, ej.
No to chociaż ciebie nie goni.
Jupi!
Poczekaj, poczekajmy na Olka, bo Olek wypadł z, z, z rozgrywki.
Dobra, czekam.
No bo on mnie przechytrzył, on skoczył jakoś na barierki i skrócił mi drogę ucieczki.
Ej, a... What? Lodowy jakiś pistolet, a to? To są jakieś itemy. Ej, gdzie ty?
Co, ich to pewnie...
O, spadłem. O.
Cześć, Palion!
Co, wy idziecie dalej beze mnie?
Ej, można, ej, można kupić!
No to kupuj!
Co ty chcesz kupić?
Bądź nim, bądź nim, bądź nim!
trzysta czterdzieści. trzysta czterdzieści, dobra, musiałem.
Nie gadaj!
Co?
Nie
Co
Musiałem.
gadaj!
kupiłeś?
Ej.
Co kupiłeś?
Nie!
O, mamma mia!
O nie!
Spiewaj!
Zostaw nas!
O kurde!
Zostaw nas!
O kurde, biję was!
Zostaw nas!
Chodź.
Spadaj, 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 spadaj!
Ej, ej, nie mogę was bić, ja nie mogę was bić, ja jestem normalnym graczem.
No tak.
Widzowie, jestem tung-tungiem, co jest grane? Ej, a tu jest tralalero tralala jeszcze.
Ej!
A my jesteśmy już dalej.
Ej, dobra, tu można kupić wszystko. Są wszystkie postacie. A wy poszliście.
No ja spiewam, nie chcę być... Ej,
poczekajcie na mnie, poczekajcie na mnie, idę do was. Kopię, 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 kopię. Pana to. Ja...
Zostaw mnie!
Ja nie, ale ja nie mogę was bić, z ręką na sercu.
<laughs>
Spadłem!
Ja nic nie mogę zrobić, ja nic nie mogę zrobić.
na Na pewno możesz.
Jasne.
Chodźcie, chodźcie. Hop, hop, o kurde, o kurde. Uh,
Nie, ja nie, ja się przed tobą, ja ci nie ufam.
Ale się śmiesznie gra
No ja cały czas wpadam do wody, poczekaj na mnie, Proszę.
gra. Dobra, gdzie jest Olek?
No już dalej jest.
Poczekaj Olek, poczekaj Olek, bo Le Le Leon, Leon próbuje przejść.
Ja mogę,
Ej, a wiesz, że pod, jak klikniesz M, to możesz się przebrać za wszystkich?
Co?
No ale musisz kupić, zobacz.
Aha.
Kliknij M.
Yo, jest Kokosino Monkey, czy jak to tam?
Jest Bomberito Gangsterito!
<laughs> Tego nie znam, akurat serio, tego nie znałem. Chodźcie, Jezu, tych postaci jest tak dużo, że to jest niebywałe.
Ej, ciekawe, czy jest... O, nie ma Assassino Cappuccino.
Woohoo! Dobra, co tu są? Zbuduj broń pięćdziesiąt dwa... Co?
Nie wiem, ale tu jest jakiś skok, patrz jak skacze.
Chodźcie, chodźcie za tung tungiem. Hop! Hopa! Uciekamy z więzienia! O kurde, jaka... O, się wystraszyłem.
Jakie to wielkie było!
Nie, nie zdążę, nie zdążę, nie zdążę,
Ja
Jest, jest! Zdążyłem!
Jest, jest,
Zdążyłem! Ja cię kręcę! Patrz Olka, patrz Olka, patrz Olka, patrz Olka.
Ale możesz go walnąć?
Nie patrz na mnie, Nie zginę,
On zginie, on zginie, on zginie.
Myślisz?
Nie zginę, Nie zginę.
Co?
Uuu! Wow.
Jakim prawem?
No bo każdemu inaczej
Ej, to jest niemożliwe, to było niemożliwe.
Uważaj! Uważajcie!
Oh my god! Czemu chcemy zabić? Ja też jestem tung-tungiem! Nie po to wydałem tyle pieniędzy!
Nie
Otworzyłem wam, otworzyłem
otworzyłem, wam! Otworzyłem! Kurde, goni mnie.
Nie, nie!
Jest mega blisko! Jest mega blisko na moich plecach!
Ej, ale to jest bez sensu, bo tu nie można nikogo zrzucać!
Proszę, Proszę, uciekaj! Uciekaj, gdzie pieprz rośnie, proszę cię! Dobra, jestem, jestem. O kurde, słonik. Jak on miał? Ty, tralalelo, tra... Jak on miał? Tra, tra...
Nie.
No, rilila, ralila.
O, Rilila, tak, rilila,
No, coś takiego.
Dobra, lecę do góry.
Tak jest.
Czemu nie mogę lecieć do góry?
Tom, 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 tom.
Nie podoba mi się, że ty jesteś po jego stronie w tym momencie.
Tom, tom, tom. Ej, ile to jest trzysta czterdzieści robuxów na złotówki?
Nie mam pojęcia, pewnie sto złotych.
Nie, no to na pewno nie. Eee, co my, tu jest jakieś... Czekaj, bo to są itemki. <gasps> Ja chcę te itemy!
Jakie?
Dawanie, Kla, dawanie klapsów przeciwko zombie, co?
Jakie?
Co?
Weź, weź coś, żebyś mógł trollować Olka.
Nie,
No właśnie nie mam żadnych takich.
Tu Jest gangsterito bobrito.
O, co?
Jezu, jak ja bym chciał mieć Robuxy i to kupić.
A ile kosztuje?
E, trzysta.
Lecimy! Uwaga, żeby nie wpaść do lawy, proszę ja was, proszę ja was, proszę ja was, proszę ja was. I skok! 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 Dawaj.
Dawaj!
Yy...
Dawaj, dawaj, dawaj!
Ła! No nie!
Lecimy, lecimy, chodźcie, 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 uciekamy, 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 uciekamy. Dobra, skok, skok, tu coś jest? Prezent!
No właśnie chciałem po prezent i spadłem.
Znajdź.
No nie, no przy, kurde!
Nie gadaj!
Zbejtowałeś mnie!
Nie gadaj! Patrzcie, kim jestem!
Co?
Kim?
Nie, nie gadaj, że ja też mogę tam być, ale kupiłeś czy za free?
<laughs> Zmieniło mnie, jestem gościem
Ale za friko?
Kogo?
za free, no z prezentu.
Co?
Też możecie, gdzie wy jesteście?
Ja też chcę, no nie, znowu spadłem, no ja tego nie przejdę.
Aha, wy nie... Tu musisz tego, patrz kim jestem.
<laughs> Jesteś słoniem!
<laughs> Dawajcie, jestem słoniem.
Ej, ja też chcę, ja też chcę tam kimś być, proszę.
Jestem słoniem w sandałach. Ej, każdy, czyli tu każdy jest słoniem.
Ej, też jestem słoniem!
Ale jeszcze tu można przejść. Kurde, jaki ten słoń jest wolny. Mega wolny.
O nie, już nie chcę być nim.
Prezent następny, proszę coś lepszego niż słoń, bo ten słoń jest useless. Dobra, uwaga. Tung tung!
Ej, zobacz, kim
Czyli chcesz mi...
A.
ja jestem!
Ej, czyli chcesz mi powiedzieć, że wydałeś trzysta czterdzieści robuxów i możesz za darmo być?
Nie! Spadłem, spadłem, czajcie to.
A może byś na nas poczekał?
Czajcie to. Nie, ja teraz jestem za wami.
Ej, co tam było za postać?
Lecę, lecę, lecę. E, tung tung!
Eee, jestem lepszą teraz.
No.
To ty?
Kurde, no jestem tung tungiem.
<laughs> To ja.
Ja też chcę być, ej, a mogę tam wskoczyć?
Ty, poczekajcie na mnie, poczekajcie na mnie, już biegnę.
Nie! O, dobra, idę po prezent.
Hopa! Hopa! Ale jestem takim mniejszym, ten, ten tung tung za trzysta czterdzieści robuxów był wiele lepszy.
Ej,
A patrz, kim ja
Hopa,
ja jestem
jestem!
hopa.
jakimś głupim słoniem.
Co? Co jest?
<laughs> A widzisz to?
Ale ty możesz, ale ty możesz się zamienić w tego y, za trzysta robuxów.
Co? Aha, ej, mam kolejny prezent. No chyba se żarty robicie.
Ej! A patrzcie, jakim ja jestem wielkim słoniem!
<laughs> Ej, mogę?
No wiemy, też możemy być.
Aha, mogę! Dobra, no ten jest najlepszy, ten policjant.
Nieprawda, wy jesteście takim malutkim.
Opsa.
Jezu, patrz to, teraz jestem dużym, co?
Ta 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 ta.
No poka. Ej, jak?
<laughs> Magazyn?
No widzisz to?
Co tu jest?
Ale wolę być tym mniejszym.
Drabina! Drabina!
A jak się klika drabinę?
Ja już, ja już niosę, ja już niosę, dawajcie.
Ale każdy ma swoją.
O, drabina do góry.
A jak niesiecie drabinę?
Kliknąć trzeba na nią.
No ale kliknąłem.
<laughs> Ma, masz ją?
No nie. O, mam.
Dobra, ops.
Ej, co jest? Też kliknąłem w nią, jej nie mam.
Opa! Ile idę do góry? Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Kurde, się tu nie ledwo mieszczę. Co to?
Kurde, ja nie chcę być tym głupim słoniem, no.
Przenieść graczy. Ile to? dwieście dziewięćdziesiąt robuxów.
Eee...
Co to jest? Latająca deskorolka. trzysta czterdzieści. Chodźcie, chłopaki.
No jestem, jestem.
Czekaj!
Zapraszam, zapraszam. O, to jest mocne.
Gdzie tu jest drabina? Ja nie umiem wskoczyć na tą drabinę. No!
Mamma mia, mamma mia.
Jestem.
Ej, mnie to przerasta.
Tralari, tralala. Kupujemy to!
Co ty kupiłeś?
Kupujemy to.
Co?
Kupujemy to. Oh my god.
Przenieś latające... Latającą deskorolkę kupiłeś?
Nie.
Przenoszenie graczy.
Co? A jak to ma działać?
Nie wiem.
Ja, ej, wieje mi!
No i też wie.
Wieje, nie wiem jak to działa ten itemek.
Ej, patrzcie na to!
Ej, poczekajcie, bo chcę przetestować, bo tu kupiłem, czekajcie.
Jak ty robisz kupę z zieloną?
Czekajcie, czekajcie na mnie, proszę ja was.
Ej, a poczekaj, czy ja mogę się zmienić?
Ej, chłopaki, poczekajcie na mnie.
No czekam.
Patrz, poczekaj.
Patrzcie na to!
I czekaj, stójcie. Co ja mogę tą kulką zrobić?
Co?
Akcja.
No. I nic nie robisz.
No mega, świetne, no
Nic, na
Wow.
świetne.
pewno?
Ile wydałeś?
Czekaj. Rzuć, aha! Ja rozumiem, ja rozumiem. Chyba. Stój, stój, stój.
No to się poświęcę, rzuć. Rzuć we mnie, poświęcę się.
No nie mogę nic zrobić.
No.
No nie, no to czadersko.
Ale bezużyteczne, no.
Ile dałeś? dwieście robuxów?
No nie, pewnie nie umiem tego używać, no. dwieście dziewięćdziesiąt. <laughs>
<laughs> Beka z siebie.
Kurczaki, no. Czasem tak już jest. Mówi się trudno. Chodźcie.
<laughs> Kupił.
Zamknij zawory. Znowu te zawory, chodźcie, ja wiem gdzie, ja wiem gdzie.
No ja też wiem, ja już właśnie je robię.
O, czemu nie mogę kliknąć? O. O, aha, aha, aha.
Dobra, gdzie jest trzeci zawór?
Cwaniaczki.
A, tutaj.
Cwania... Ej! Zginąłem? What?
Dobra, udało, mam wszystkie.
Nie, spadłem.
Jeden.
Hopla.
Idę dalej.
Hopla.
Dwa. A gdzie jest trzy?
Ej, ten słoń jest taki wolny, czy mi się wydaje?
Hopla. Jestem. Nie, on się wydaje, bo jest taki ogromny i się wydaje.
A mogę nim nie być?
Tung tung też jest wolny. Tuk, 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 tuk.
A jak nim nie być? O.
Eee, możesz się zmienić.
No tego to ci nie powiem.
Tuk, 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 sahur.
Nie. Nie.
Co?
Nie. Nie. Nie.
Co?
Co?
Kliknąłem zresetować i jestem na samym dole.
<laughs> O! Wow! Jestem małpą Kokosini!
Co? Skąd to masz?
Nie, nie wiem jak ona miała na imię, ale jestem małpą Kokosini. Chodźcie tutaj, chodźcie tu.
Biegnę, biegnę.
Serio, patrz. Muszę wam się pokazać, nie?
E, op, op, dobra, czekaj. Co jest?
Małpa Kokosini.
Skąd ty to masz?
Małpa Kokosini.
Ej, rzuciłeś mnie. No nie, już wiem, co to robi.
I jak to robi? Co to robi?
No uderz se mnie.
Ja nie umiem, nie umiem się tego zdarzyć.
Aha, to czemu mnie odepchnąłeś przed chwilą? <gasps> Co? Nie, nie!
Co?
Jestem małpą kokosyni.
Tak! Kokosini! Kokosini, gdzie, gdzie?
<laughs>
Leon, ty idziesz?
No idę, idę, zaraz będę w tym szybie.
O, dobra, lecę, lecę, lecę. Małpa Kokosini! Małpa Kokosini! Małpa, widzowie, napiszcie nam, jak się nazywa ta małpa.
O nie, tu trzeba skakać!
Ale coś z Kokosini na pewno.
Na bank.
Hopsa! Jazda, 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 jazda.
Monkinello Kokosini.
Woo!
O!
Woo! Monkinello?
Woo! Nie, tak sobie wymyśliłem.
Ja nie mogę!
A na pewno tu będzie nazwa napisana.
<laughs>
Nie, nie ma nazw napisanych. Jesteś koko...
Ej, dobra.
Tą małpą jesteś?
Ale jak, tak, ale jak mam być szczery, to zmarnowałeś robuxy.
Czemu?
<laughs>
No bo kupiłeś za trzysta czterdzieści, a tutaj za darmo są.
No, no, nie, nie, czasem tak już jest, nie? Woo, do szybu!
Business is business.
Jest Leon, Kokosini, chodźcie Kokosini! <laughs> Wszyscy są małpami.
<laughs> Ej, gdzie tu trzeba iść?
Ej, co teraz, co teraz?
Nie!
O!
Walka z Bombardino Krokodilo!
Nie! Nie! Nie, błagam.
A! Zwiewam jako małpa!
Błagam nie. Błagam nie. Błagam nie, ja nie chcę, on jest najgorszy.
Dawaj mi tego R P G a! I chodź teraz, Bombardino!
Jak ta małpa chodzi? Jak ta małpa chodzi?
Czemu mnie goni Bombardiro Krokodilo?
Czemu nie mogę tego zabrać? Mam.
No możesz.
Do, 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 ale w niego nawalam.
O! On tu wszedł, on tu wszedł!
On jest mega wolny!
Klikam w niego, klikam w niego. Bigo, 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 bigo!
No każdy go bije!
Darara tirari te Bombardini.
Ej, ale to bez sensu, ja cię tu bić nie mogę.
Bombardini krokodini.
Czemu on jest taki dobry?
O!
Wybuch!
Zginął!
<laughs> Dobra, możemy zwiewać teraz.
Zginął! Let's go, let's go, let's go, let's go. Wy nie dostajecie nic, no niestety, czasem tak już jest, chodźcie. Puu, puu, puu.
A co nie dostajemy? Co dostałeś?
Obrażeń, obra... O nie, już mi zniknęło.
O nie!
Jazda! Kokosini się kręci! A ja teraz biorę pyk.
I wyskok!
Wyposaż. Nie, no ja mu biorę tego, co kupiłem go, kurczę, na niego kas... To jest rekin? Co to jest?
Jaki rekin?
Tralali, tralala tu jest.
Tralalero.
W wodzie za nami. Zobacz co to.
Nie, nie ma. Dobra, czekajcie.
Ej!
Yy,
Jest!
Patrz, patrz.
wyjście.
Widzisz to?
Gdzie?
Tu.
W wodzie!
O, ja nie mogę!
No, taki ogromny.
Faktycznie, dobra, musimy stąd spadać. Ej, dobra, chodźmy tutaj.
O nie!
Nie, lasery!
Lasery! Woo! Ale, ale ten tung tung ma stopy, nie?
No nienawidzę, wiecie, że ja nie zrobię tych laserów.
Nie mogę. Tung, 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 sahur!
<laughs>
Tung, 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 sahur. Proszę nie, proszę nie, proszę nie. Dobra, góra, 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 góra. Leć, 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 lecimy tu, lecimy tu, lecimy tu, lecimy tu i pyk.
Yeah! Za pierwszym razem to przeżyłem. W ogóle ta małpa tak śmiesznie idzie.
Klasa. Klasa światowa, idziemy. Dobra, co my tu mamy? Co to jest?
Yy, użyj metalowych desek, no okej.
Nie mam karty. Ej, znajdźka!
Jaka...
Tralali, tralala, kurczaki!
No
Ja też chcę
Jakie
nie!
być...
mam takie buty!
Ja też nim chcę być!
<laughs> Ale dobre to jest!
Ja nie mogę!
<laughs> Podoba mi się ta gra.
Tralali, tralala. No dobra, to jest mega, nie? Pyk! Tralali, tralala. No idź tam, proszę cię, proszę cię, proszę cię! Proszę cię! Tralali, tralala.
Eee, ostatnia deska, ostatnia deska.
Skaczemy! Pyk, pyk. Tu się, tu się nie, tu się wywali ta deska. Cyk. Tam nie doskoczę.
Ej, faktycznie wywaliła się.
Tam nie do... Mówię, no i widzisz teraz.
No druga deska mi się wywaliła i dobra, ja przegrałem, bo ja już nie mam desek.
Jak nie masz desek, możesz sobie zresetować.
A, to git.
<laughs> No ja już, ja już idę, ja już mam wszystkie zrobione.
<laughs> Jak wszystkie?
A, spadła mi decha! Nie mogę.
Ej, nie, mi cały czas spada decha, jak to zrobić?
Halo? Czy ja...
A, nie da się tam przeskoczyć.
Nie! Nie! Wszystkie dechy od nowa. To są żarty, to są żarty!
Co?
Nie mogę. Ej, nie mogę.
Dobra, mam, mam, mam.
No nie.
Nie no, ej, ale ja nie...
Czekajcie.
To jest niebywałe, to jest niebywałe.
No.
Dobra, proszę, to trzeba gdzieś stanąć tu i cyk. O, klasa. Obym teraz się widzowie nie wywalił, proszę, proszę.
Nie, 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 no nie da się tego zrobić, no.
Proszę, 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 proszę.
Okej, już dwie postawione mam.
Dobra. Jest, proszę. Ostatnia, please. Dobra, bo ten rekin jest taki nie, nie, nie widać niż przez niego.
Nie, dobra, mam to gdzieś, mam to gdzieś, mam to gdzieś.
Eee.
Nie robię tego.
Co? Z- nie zrobiłeś znowu?
Nie da się tego zrobić. Nie da się tego zrobić.
Co ty gadasz?
Ale co ty...
Jest, zrobiłem!
Jest! Udało mi się!
Leon!
No ja tego nie zrobię. Poczekajcie na mnie, chłopaki.
Nie! Musisz trochę z odstępem, nie możesz tak blisko podchodzić do krawędzi, bo będzie koniec.
Tak. No przecież robię! Czekaj, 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 dobra, może teraz? Nie, no nie wiem, nie wiem, bo ja nie chcę zginąć. Dobra.
No dawaj, no.
No Leon, nie można...
Jest! Jeszcze jedno, jeszcze jedno.
<laughs> Jak się ucieszył, nie wierzę.
Jeszcze jedno, dobra, ja to zrobię, czekajcie.
Jak się... Ile to kosztuje?
Ej, ja do was nie mogę wrócić!
Ale co?
To wszystko kosztuje po dwieście Robuxa. Dawaj, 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 bo, błagam, błagam! Teraz to zrób dobrze.
Czekaj, muszę sobie oddalić, czy...
Teraz to zrób dobrze.
Dobra. Jest!
Jest, dobra, nice.
Uhu. Ale to było naprawdę trudne.
Ej! Ja nie mam bazuki! Nie, mam bazukę.
O, jest, zostałem!
Dawaj, ej, to jest tung-tung!
Tung tung sahur!
Ej, faktycznie!
Tung-tung sahur! Ale łatwy tung-tung, błagam cię, tung.
Ej, co, jest pokonany? Nie!
Nie no, tung-tung, proszę cię.
Ej, dobra. Wyjebał.
Ja też już go pokonałem.
Ej, be... Tung-tung był beznadziejny, tak szczerze, mega.
Dobra, jadę policyjnym wozem, lecimy!
Ja też, jazda!
Lecimy dur.
Dawaj, dawaj, do
Długa, długa.
Naciśnijcie F, naciśnijcie F.
przodu! Syrena.
Syrena.
No właśnie.
Jest! Uciekamy! Ucieczka z więzienia Tung-Tunga! Jeszcze musimy tylko dotrzeć do helikoptera.
<gasps> Ej, naciśnijcie G, G naciśnijcie.
Nie, bo wsiądziemy, czy co?
Nie, przysięgam, że nie.
Nie, ja się boję.
E, e, e.
Proszę, Z to jest wyjście.
Wow, turbo! Wow!
Co ty gadasz?
Ej, tu jest prezent, tu jest prezent, tu jest prezent.
Woohoo! Gdzie, gdzie, gdzie?
Tu, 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 przy tej skamielinie. Idę zobaczyć, co on da.
A gdzie ty jesteś? Który to jest?
Bombardino krokodilo!
A, tu!
Bombardiro Krokodilo!
Co ty dajesz? Nie, ja to muszę mieć, ja to muszę mieć, ja to muszę mieć.
Ja nie mogę!
Ja to... Jak ty chodzisz? Ja to muszę mieć. Ja to muszę mieć, Bombardino, proszę. Nie wierzę w to, nie wierzę w to. Jak to mi...
Ale on dziwnie się porusza.
Tak, no. Co jest grane? Nie no, Bombardino.
Czaderski.
Ej, dobra, przetestowaliśmy najpopularniejsze postacie, nie? Wszystkie.
Ej, ale tu jest jeszcze jeden prezent.
Gdzie?
No tutaj.
Baby, baby.
A baby?
A gdzie jest wyjście?
Tu jest lepszy Bombardiro Krokodilo chyba. A nie,
No
Pokaż.
to baby.
nie, spadłem!
To baby?
To baby, to baby, to baby.
<laughs> Dzidziuś. Dobra, góra. Puu! Lecimy, moi drodzy! Uciekamy helikopterem! Tylko trzeba wejść tutaj, trzeba wejść tu.
No, spadłem.
Ja nie umiem nim skakać!
No nie, no ciężko się nim chodzi.
Mega ciężko się nim skacze, ja mało widzę. Ops, jestem.
Ej, ja nie mogę wejść po drabinie.
Jestem! Jestem! Uciekamy! Tak jest, widzowie, udało się, nie wierzę. Uciekliśmy z więzienia Tung Tung, Bombardino Krokodilo i tak dalej. No nie wy... Niebywałe, niebywałe.